Drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem w Watykanie w wieku osiemdziesięciu czterech lat zmarł papież Jan Paweł drugi. Jego pontyfikat trwał dwadzieścia sześć lat. W siedemnastą rocznicę śmierci przy pomniku papieża Polaka w Ostrowcu Świętokrzyskim spotkali się wierni, kapłani, członkowie organizacji kościelnych, harcerze i chór Michael. Papież Jan Paweł drugi stał się jedną z najbardziej znaczących osobowości dwudziestego wieku. Wywarł szczególny wpływ na losy Kościoła i całego świata, między innymi przyczyniając się do upadku systemu komunistycznego. W dwa tysiące czternastym roku został kanonizowany przez papieża Franciszka. W rocznicę jego śmierci w wielu oknach w Polsce pojawiają się świece na znak łączności duchowej wiernych ze świętym.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łód.